Cześć, witam Was w pierwszym odcinku Redstone Midlands, w dzisiejszym odcinku pokażę wam pionową wyrzutnię TNT ta syra będzie się pojawiać zamiast <coughs> serii z hero <Herobrine> mod moment wcale <coughs> nie będę sobie pokazywał bo chory więc jak mówię dzisiaj wam pokażę pionową wyrzutnię pokażę jak ona działa i jak ją zbudować stajemy sobie na pułpce, żeby nie dotykać wody wyduszają przycisk i czekamy na szansę strzeli Można sobie jeszcze jak ją zbijemy na serywalu, postawić jakieś źródełko wody. Na przykład o robby źródełko wody. Że jak spadam, że jak będziemy spać, to wpadniemy do wody. Dobra. Teraz pewnie będzie przejście i refundował. Za chwilę zaraz pokażę jak ją zbywam. Dobra, już przy... Yy, jak zobaczyć ją nie? Potrzebujemy dwa, yy, 12 dispenserów. Yy, 13 jakiegokolwiek yy, bloku drewna, tak, czy czegokolwiek jedną półpłytkę też jakąkolwiek, może być kamienna, drewniana dwa, 23 sztuki redstone'a jeden przycisk i 4 wiaderka wody albo źródełka dobra, teraz przechodzimy do zbudowania od tej wyrzutni dobra, jesteśmy już teraz budujemy naszą wyrzutnię na przykład zaczniemy od półpłytki <kluzni> Potem stawiamy bloki po naukosach. Tutaj. Dalej stawiamy eee. Eee. po każdej stronie dispensery. To tak widać. Jedne muszą patrzeć na siebie, też. muszą być u siebie, patrzeć równolegle. I stawiamy jeszcze jeden, w każdej stronie. I na rogach stawiamy po jeszcze jednej wełnie. Ludzie będzie wyglądać jakoś tak. Wylewamy wodę. Ja chcecie to do upiększenia, możecie na dole jeszcze, nie wełnę sobie postawić. I do zbudowania tej wyrzutni doliczałem jeszcze ty, yy, budulca tego tam na dole, że tego nie trzeba. Teraz stawiamy sobie wełnę albo jakiś blok tu, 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 tu lub tu. Ja postawię sobie tutaj. Podłączamy to na około redstone'em. Wstawiamy przycisk. Pełniamy to zkład I ten się nie przejmujcie, to jest... ...jules hey, Moda, a to jest piusto NPC. Nie musicie wstawiać e, e, ten, e, tak dużo, jak ja wystarczy, że wsadzicie do każdego dispensera po jednym. Jak włączcie, to da Wam da tylko jeden strzał, czyli razem do wystrzelenia pojedynczego, <coughs> przepraszam, może trochę się ją e, wystarczy Wam 12 TNT, potrzeba tyle TNT, to 12 TNT do jednego polecenia strzelb nie musicie też panią skichnąć, tylko ten, ten, tamten i tamten. To zobaczymy czy nasza wyrzutnia TNT. No nie. Nasza wyrzutnia jest TNT. Czy nasza wyrzutnia pionowa w górę działa? Działa na razie. Czasami nas będzie wyrzucać wyżej albo niżej. <laughs> Więc... To wszystko w tej wyrzutni. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Skomentujcie, może zasubskrybujcie. Eem. I jeszcze jedno, kolejne odcink te odcinki będą się pojawiać co tydzień, tak jak seria z Jeśli macie jakieś usprawnienia do, tej, do wyrzutni, albo chcielibyście, żebym pokazał jakąś wyrzutnię, którą na przykład Wy wymyślicie, bo nie tylko ja będę wymyślał. Możecie sami podrzucać jakieś e, wyrzutnie, więc... Ja nazywam się Camper żegnam się z Wami, cześć!